Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Kilka zdań, jak spowodować, aby to szaleństwo, które generalnie jest współcześnie, ale ono przecież cały czas gdzieś wokół nas jest, czyli jakieś ukoronowane wirusy typu bakterie, potem jeszcze parę innych rzeczy, jak sobie z tym radzić w sposób taki, powiedzmy sobie, bezgotówkowy, tak bym to nazwał. I nie chodzi tutaj o płatności bezgotówkowe. Otóż bardzo dobrym rozwiązaniem, które w drzewie było stosowane i do tego warto wrócić, to jest nic innego jak zastosowanie oczywiście sauna. Sauna raz w tygodniu, sauna raz w miesiącu dla tych, którzy nie mają jakichś dylematów większych, ale generalnie sauny nie każdy ma do niej dostęp, prawda? Więc na pewno taką saunę, takie świetne narzędzie, którego warto skorzystać, to jest miska gorącej wody, takiej gorącej, oczywiście zakładając, że nie masz żylaków czy rozrusznika serca, więc w miarę gorąca, taka, żebyś tam mógł te stopy włożyć. Dobrze jest tam dołożyć na przykład sól kłodawską, nie himalajską, ale kłodawską właśnie, czy jakąś tam z borowiną, ale powiedzmy trzymajmy się tej kłodawskiej. I przez pół godziny, najlepiej to zrobić wieczorem, przez pół godziny mieć taki czajniczek obok siebie, żeby cały czas dolewać, żeby ta woda była cały czas gorąca. To, co Ci mogę zagwarantować, to to, że mniej więcej po tej pół godzinie będziesz, że tak się wyrażę, dosyć mocno spocony, czyli zrobisz sobie takie oczyszczanie organizmu. Oczywiście to się tam troszkę w ten materiał, w czymkolwiek tam będziesz ubrany, no, gdzieś tam wchłonie, prawda? Potem przebieramy się, ale co sugeruję, jeśli już to gorąca kąpiel, a najlepiej powycierać się wtedy i najspokojniej w świecie już spać, nie wychodzimy na dwór. Czyli podkreślam, gorąca kąpiel stóp w soli kłodawskiej, dodajmy sól, aby ta sól jeszcze absorbowała różne toksyny, różne świństwa, które w nas siedzą. Do tego powodujemy taką temperaturę, w której nawet jeśli jakowyś tam wirus ukoronowany, na przykład, ale niekoniecznie tylko ten, masę również innych stworów, jeśli w którymś momencie miałyby ochotę nam krzywdę zrobić, mechanizm jest bardzo prosty. Ta temperatura powoduje, że on nie daje sobie rady, my go wykańczamy, a nawet jeśli to on przemieszcza się do żołądka, a jeśli mamy żołądek dobrze funkcjonujący z pH 1,5-2, to zdecydowanie poradzi sobie, skonsumuje, zniszczy te nasze stwory, a generalnie te wszystkie grypowe, przeziębieniowe rzeczy, czy ukoronowane, prawda, spokojnie można sobie z tym fantem poradzić. Zresztą nawet profilaktycznie, jeśli nawet czujesz się bardzo dobrze, to tym bardziej profilaktycznie tego typu rzeczy trzeba i warto robić, bo to zawsze działało, działa i działać będzie. Zatem życzę pięknego, cudownego dnia, baw się dobrze. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania, taoria.pl, oczywiście spolankiewicz.pl, abyś troszkę zerknął, co my tam, kim zacz my jesteśmy, no i oczywiście biogabinet.eu, aby zerknąć, gdzie my jako dyplomowani bioenergoterapeuci, naturoterapeuci, co my tam do dyspozycji mamy, czym wspieramy absolutnie każdego, który się do nas zgłosi, oczywiście w miarę możliwości czasowych. Życzę pięknego, cudownego dnia, baw się dobrze, do usłyszenia, do miłego.